Podczas odbywających się w Warszawie 54. Międzynarodowych Targów Książki zorganizowano akcję informacyjną pod hasłem „Nie daj sobą manipulować reżimom medialnym”. Akcja była sprzeciwem wobec zablokowania przez koncern TVN-u filmu Pawła Znyka pod tytułem TVN-owska szkoła uwodzenia świadomości i polegała na rozdawaniu ulotek informujących społeczeństwo o cenzurze, jaka została nałożona na materiał, który obnażył metody i techniki manipulacji wykorzystywane przez dziennikarzy TVN. Zapewne z tego powodu szczególnie wnikliwie czytały je osoby zawodowo związane z mediami. Stacja TVN, podszywająca się pod kanał informacyjny odpowiedzialny za rzetelne i bezstronne informowanie społeczeństwa, dopuściła się blokady informacyjnej polegającej na usunięciu z portalu YouTube materiału ukazującego głębokie manipulacje prowadzących program Teraz My Andrzeja Morozowskiego i Tomasza Sekielskiego. TVN-owska szkoła uwodzenia świadomości był fragmentem 80-minutowego filmu pod tytułem Od komunikacji do manipulacji, który w bezkompromisowy sposób opisuje mechanizmy wywierania wpływu i manipulowania informacjami stosowanymi przez dziennikarzy TVN. Zorganizowana akcja miała na celu ukazanie istniejącej nadal cenzury i selekcji informacji, którymi karmione jest społeczeństwo. Akcja spotkała się z ogromnym zainteresowaniem zarówno ze strony uczestników, jak i organizatorów targów książki. Rozdano tysiące ulotek. Wśród osób, które z zainteresowaniem zapoznawały się z ich treścią, znaleźli się dziennikarze, jak choćby znany publicysta Piotr Zaręba, który z nieskrywanym zdumieniem czytał o poczynaniach swych branżowych kolegów. Z wielu ust padały komentarze podważające wiarygodność TVN, ale zdecydowanie najmocniejsze słowa dotyczyły porównania koncernu TVN i prezesa Waltera do tak zwanego reżimu Łukaszenki na Białorusi. Miejmy nadzieję, że szefowie koncernu TVN uświadomią sobie, że blokowanie niewygodnych informacji, a takie zawierała publikacja Od komunikacji do manipulacji, nie zawsze się opłaca i czasem może przynieść skutek zupełnie odwrotny od zamierzonego.